Witam, witam z samego rana. Dzisiaj wielkie spadki na rynku kryptowalut. Ale czemu takie spadki są? Zaraz wam wyjaśnię, powiem świeże wiadomości z rynku, właśnie co się dzieje, jakie są spadki i troszkę dobrych też wiadomości, tak? Nie tylko złych dzisiaj. Okej, to jedziemy dalej, już nie będziemy tu przedłużali. Patrzcie, Warren Buffett, największy inwestor, jaki tylko istnieje, tak? Najbardziej znany, bilioner, tak? To tak, on tak tutaj jest jego zdjęcie, ale takie kreskowane, tak? On zainwestował 1 bilion dolców właśnie w bank, który akceptuje kryptowalutę, tak? Taki friendly bank, przyjacielski taki bank, tak? I tu jest też dobra jazda, ponieważ Warren Buffett zawsze był przeciwko Bitcoinowi i zawsze był przeciwko kryptowalutom, tak? A to jest starszy inwestor, który nie lubi dużego ryzyka i jest po prostu nastawiony na długoterminową inwestycję. Tak, ja się staram właśnie zrobić jego właśnie ideologię na właśnie kryptowaluty, tak? I tu widać, że on właśnie zrobił pierwszy krok i ruszył w stronę tego, żeby zainwestować właśnie tutaj 1 bilion dolców. A czemu? A może przez ten, kurde, bank w metaversie, tak? Albo coś takiego, no nie wiem. No ale tutaj właśnie jest dobra właśnie jazda, tak? I jedziemy dalej. Co się stało, tak? Patrzcie, to są też dobre wiadomości. Centralny Bank w Hiszpanii, tak? Będzie licencjował w ogóle kryptowaluty, tak? Jako pierwszy bank będzie provider na exchange zrobił, tak? Jako kryptowaluty, tak? Bardzo to jest dobry indykator. Banki właśnie idą w tym nurcie kryptowalut, tak? Jak wiemy, JP Morgan wczoraj wstąpił w Metaverse, tak? Hiszpański bank. Wiemy, że skarbiec w Kanadzie też właśnie akceptuje krypto, tak? Wielka, duża legalizacja kryptowalut, tak? Tutaj właśnie jest. I tutaj właśnie też widzimy, że Feds, tak, też zrobił właśnie te zebranie ostatnio, tak? Nie wspomniał dużo o kryptowalutach, tylko wspomniał właśnie ryzyk kryptowalut, tak? Czyli ten ryzyko, tak? Że nie są stabilne i duże ryzyko i też ryzyko pod względem właśnie finansowym Ameryki, tak? No tutaj Fedsy też chcą wypromować swoją właśnie kryptowalutę, oni chcą właśnie zrobić tego cyfrowego dolara, tak? To możliwe tak, że dlatego tak mówili, tak? Spodziewałem się coś innego, innej wiadomości, ale takiej dużej wiadomości jeszcze nie było. Sądzę, że właśnie ten właśnie o kryptowalutach będzie to zebranie może pod koniec marca, ponieważ Fed teraz trzymają parę bilionów dolców właśnie, też sami kryptowalut, tak? I może też nie chcieli regulować takie tam rzeczy, tak? I nie wyjaśnili bardzo dobrze, ale oni też, Fedsy i FBI zrobiło właśnie nowy taki skład, żeby właśnie krypto te właśnie zbrodnie, te przestępstwa właśnie regulować, tak? Żeby łapać tych właśnie złodziei i tych ludzi, tak? No ostatnim haku tego 2017 roku, że tam ludzie byli złapani, taka para z paroma bilionami właśnie dolców, tak? Co właśnie Fedsy to przechwycili, tak? To widać, że oni właśnie robią krok do tego, żeby właśnie robić właśnie ten świat kryptowalut bardziej bezpiecznym. I tu jest też właśnie dobra właśnie też takie wiadomości, taki indykator też może być w przyszłości wzrostu, tak? I jedziemy dalej, co tu się dzieje. Tu troszeczkę chyba takie, no chyba te złe wiadomości, tak sobie tu się coś spieprzyło się, to jeszcze raz polecę.
Tutaj taki jest gość, taki stary jest inwestor, to taki jest przydupas też Warrena Buffetta, tak? Taki partner ala, tak? Do tej całej szkoły, taki stary dziadek, że on chyba ma, nie wiem, wygląda na 100 lat chyba, tak? Ale tu jest taka właśnie jazda, że ten dziadek powiedział, co tu się pieprzy, cholera jasna. Tu mam ten, że ten dziadek właśnie on powiedział, że kryptowaluty to samo jak i taka choroba jest, tak? Że kryptowaluty powinny być w ogóle zbanowane dawno, dawno temu, tak? I po prostu nie powinno być takiego miejsca na kryptowaluty i że jak Chiny zbanowały kryptowaluty, to on ich podziwia, tak? No tutaj tylko tyle powiem, no gość ma 100 lat, on nie rozumie kryptowalut, dla niego takie wzrosty, wiecie, o spadki 10%, 20% w akcjach, to był już koniec świata, tak? Taki inwestorzy jak Warren Buffett, takie coś, nie uważają kryptowalut, bo oni tego dobrze nie rozumieją, tak? Świat się zmienia, idzie w ogóle w innym kierunku i starsi ludzie czasami są wypierani z tego całego biznesu, bo świat i nurt się zmienia, no. No i takiemu gościowi teraz wytłumacz NFT, jak ja tego sam dobrze nie rozumiem, nie? Wiecie, o co chodzi. Okej, idziemy dalej, coś tu się zawiesiło, nieważne, przepraszam was. Idziemy dalej, patrzcie też, druga jazda, tak? Ukraina legalizuje bitcoin i kryptowaluty, tak? Ale czemu legalizuje? Ponieważ chce w tej wojnie właśnie z tą Rosją, tam może być ta wojna, tak? Chce też, żeby ludzie ją wspierali, inne kraje właśnie datkami z kryptowalut, tak? Dlatego zrobili krok w tym kierunku właśnie, żeby te kryptowaluty były tam legalne. No szczerze wam powiem, ostatnio oglądałem, przedwczoraj oglądałem ten Wołyń film o tej właśnie Ukrainie i tutaj mi koparka opadła tak ostro, że zmieniłem zdanie o tym państwie, tak? Ale to już nieważne, to już nie jest ten temat właśnie teraz. Jedziemy dalej. I tutaj właśnie jest też ta wiadomość tego gościa, co tak gada głupoty, te stary, to jest właśnie powód spadku, tak? Zapomniałem to tutaj wspomnieć. Następnym powodem spadku jest też, że Kanada zbanowała 32 4 portfele z kryptowalutami, tak? Tu chodzi o protest takich konwój, takich ciężarówkowców, tak? Jak nie wiem, takich tirowców, o sorry, tirowców, tak? I jakieś tam portfele ich wspierały tymi kryptowalutami, po prostu oni je zbanowali, tak? To nie znaczy to, że tutaj Kanada banuje w ogóle całe kryptowaluty. Tu kanadyjski skarbiec też będzie miał teraz możliwość Bitcoina i Ethereum, tak? Które otworzą drzwi na duże firmy i korporacje nam, ale tutaj właśnie widzimy też ludzie, którzy się nie znają i takie rzeczy właśnie tutaj czytają, to myślą, że jest złe. Robi się strach na rynku, tak samo ten stary gość tam gada stuletnie, tak? Takie tam pierdoły. I też ludzie nie wiedzą, skądś ma bilion dolców, jest znanym bardzo dużym inwestorem, jak coś tam pierdnie troszeczkę w media, tak, to od razu to się widać na grafie, kurde, od razu w ciągu paru godzin, tak? Dobra, i jedziemy na to, już mówiłem to chyba 3 razy. Duże firmy takie jak Twitter, czy ten YouTube i Disney, tam takie rzeczy, tak, akceptują właśnie Kryptowaluty, tak? Tu zaakceptował Ethereum, właśnie Twitter dał takie coś, że można dawać napiwki w ogóle na Twitterze w Ethereum. Tak, bardzo dobre też. Też widać następny krok, że też Ethereum się zaczyna akceptować, nie tylko Bitcoin, tak Ethereum też idzie para para z Bitcoin, te web w web można powiedzieć, tak? I tutaj też jest dobra jazda, patrzcie, NBA bierze i robi 30 NFT, które chce właśnie sprzedać, tak? I też widać, że nawet NBA już bierze właśnie jakiś troszeczkę kawałek tego ciasta, tego paja, tak, NFTs, tak, chce też się dorobić szybko właśnie na tym właśnie nurcie tych NFTs, tak, i duże właśnie firmy, jak idą te NFTs, to wiadomo, że kryptowaluty idą, bo to też jest na blockchainach właśnie kryptowalut, tak, tak samo jak i Metaverse. I jedziemy dalej. Tutaj patrzcie, Sequoia, tak, to taki właśnie jest firma w Ameryce, ona właśnie zrobiła nowy fund na krypto, tak, nowy właśnie taki zebrała kasę, duży ma kapitał i zebrali ponad 600 milionów dolców właśnie na kryptowaluty. Też jest dobry indykator, ponieważ to jest duża firma w Ameryce i też właśnie idą w te właśnie kryptowaluty. Takie widzimy właśnie duże firmy bilionowe, tak, które właśnie teraz zacierają ręce i chcą mieć troszeczkę z kryptowalut i z NFT i z metaverse troszeczkę kasy, tak? I tu też jest dobra właśnie, dobre wiadomości. Tu są dobre wiadomości też dla Avalanche, tak? To też jest konkurencja Ethereum, tak? Avalanche miał w ogóle most w 2001 roku otworzony z Ethereum, tak? Ale teraz właśnie zrobiła się taki third party, czyli trzeci taki most inny, taki branch, tak, takiego mostu się zrobił, gdzie właśnie pozwolił na to, żeby te właśnie gas fees, czyli te opłaty były tańsze, tak, jeszcze tańsze, tak, co robi to dużą konkurencję dla Ethereum, ponieważ Ethereum opłaty są bardzo drogie, tak, ale jak już wiemy, Ethereum, duże korporacje wybierają Ethereum, Ethereum się adoptuje w NFTs, w metaversie, bo Ethereum to jest Ethereum numer 2, kryptowaluta najbardziej pewna, tak? To nikt nie wybiera ci Solany, czy tam jakieś Avalanche, czy Cardano. Ethereum jest na pierwszym miejscu, moim zdaniem, tak? Ale tutaj Avalanche robi najlepsze postępy, lepsze niż nawet Solana, tak? Bo Solana opadła na ryj teraz po 35%, a Avalanche w skali jednego tygodnia poszedł o 2-3% w górę, tak? I tu co dobre też wiadomości dla Avalanche. I to wszystko na dzisiaj. Życzę wam miłego dnia. Pozdro i powodzenia. Na razie. <laughs>